Wieś Zawoja oficjalnie powstała w 1646 roku. W akcie lustracyjnym starostwa lanckorońskiego wspomniane jest świeżo osadzone Zawoje. Od tego czasu do Puszczy Babiogórskiej przybywają nie tylko poddani starostów lanckorońskich, ale także jeńcy wojenni i tak zwani luźni ludzie, czyli myśliwi, zbiedzy z pobliskich dóbr, smolarze i węglarze. W XVII wieku dociera na ten teren główny żywioł osadniczy, czyli pasterze wołoscy, którzy wywierają największy wpływ na kulturę materialną i duchową górali babiogórskich. Pod Babią Górę ściągają także turyści i letnicy, głównie z Krakowa, wśród nich przeważa ludność żydowska. Niektórzy przybywają tutaj na wakacje ze swoimi rodzinami i służącymi, inni postanawiają zostać na stałe. Tak na przykład Salomon Bryl i Józef Fischer, dwaj najsłynniejsi zawojscy Żydzi, którzy budują całą infrastrukturę turystyczną i bardzo mocno promują Zawoję jako letnisko. Dzięki tej promocji w 1927 roku Zawoja zostaje wpisana oficjalnie na listę miejscowości klimatycznych, oficjalnie zostaje uznana za letnisko. W 1933 roku mamy już w Zawoi basen kąpielowy, deptak, kort tenisowy, dwie plaże, aptekę i pocztę. Przybywa też pod Babią Górę lekarz, co jest rzadkością na dawnych wsiach. Pod Babią Górę przybywają także różnego rodzaju poszukiwacze przygód, botanicy, podróżnicy, etnografowie, którzy swoje wspomnienia i obserwacje spisują w swoich listach, pamiętnikach, książkach, dzielą się nimi ze światem i powodują, że do Zawoi przybywa coraz więcej turystów. Zaglądając w stare zdjęcia, w stare pocztówki, rzeczywiście można odbyć podróż w przeszłość Zawoi. Michał, ty masz potężną kolekcję cudownych zdjęć, pocztówek. Czego w twojej kolekcji jest najwięcej? Architektura, goście, letnisko czy jakieś po prostu wydarzenia w twojej kolekcji?
Jeżeli chodzi o same pocztówki, od których tak naprawdę to moje zbieractwo się rozpoczęło, to chyba jednak najwięcej krajobrazu i architektury. Jeżeli z kolei chodzi o zdjęcia, a tych dziwnym zbiegiem okoliczności też w mojej kolekcji pojawiło się już kilkanaście tysięcy, z oczywiście z minionych dziesięcioleci. One ukazują życie Zawoi i Zawojan takim, jakim ono było na co dzień. Są prace w polu, są codziennie troski, zmartwienia. Jest całe mnóstwo zdjęć z okresu okupacji, więc widzimy, jak ta Zawoja Przetrwała wojnę, jak się zmieniała.
Kolekcja Michała rzeczywiście jest tutaj bardzo bogata i gdyby ktoś chciał zgłębiać historię miejscowości podbabiogórskich, Zawoi zwłaszcza, no to myślę, Michał, zapożyczysz swojej kolekcji do...
Oczywiście jestem otwarty, nie zbieram tego po to, żeby to leżało w szufladzie, w sejfie u mnie gdzieś tam i nikt nie miał do tego dostępu, tylko każdy, kto ma ochotę, może się z tym zapoznać. Nie tylko online, gdzie publikuję regularnie jakieś tam ciekawostki z historii Zawoi, ale każdy, kto ma ochotę, może mnie odwiedzić oczywiście.
Przygoda każdego, kto przybywał pod Babią Górę, zaczynała się na dworcu babiogórskim, w centrum wsi. Tutaj z Makowa Podhalańskiego przywoziły turystów omnibusy konne, należące głównie do Salomona Bryla. Dworzec Babiogórski powstał na początku XX wieku z inicjatywy Edwarda Wolskiego, pochodzącego z Krakowa, a będącego tutaj organistą. Wraz ze swoimi siostrami w dworcu babiogórskim prowadził sklep towarów mieszanych, jadłodajnie i noclegi. Od 1905 roku w dworcu babiogórskim mieściła się siedziba Babiogórskiego Towarzystwa Tatrzańskiego, więc można było tutaj uzyskać też informacje turystyczne. Właścicielem budynku jest spółka gruntowa i leśna osób uprawnionych w Zawoi, ale w latach 90. Dworzec Babiogórski mieścił też siedzibę władz gminy i bank spółdzielczy. W czasach II wojny światowej podobno w piwnicach tego budynku znajdował się areszt tymczasowy. Jednak i tutaj babiogórskie góralki starały się swoich mężczyzn ustrzec przed więzieniem. Przekupywały zatem funkcjonariuszy jajkami, serem, śmietaną i mlekiem. Karczma Zawojanka, znajdująca się w samym centrum wsi, naprzeciwko ryneczku, była, jak większość karczm z przełomu XIX i XX wieku, karczmą żydowską.
Prowadzili ją państwo Langerowie. Langer zmarł kilka lat przed wojną, natomiast jego żona opuściła Zawoję dokładnie w Boże Narodzenie 1937 roku. Żydzi, którzy prowadzili na tym terenie karczmy, starali się wprowadzać swoje potrawy, ale też dostosowywać menu do potrzeb miejscowych górali. Mężczyźni nierzadko idąc do kościoła witali do karczmy, co kończyło się tym, że do kościoła bardzo często już nie dotarli, ale zawsze tłumaczyli się dobrą, starą zasadą, że lepiej w karczmie myśleć o kościele niż w kościele o karczmie. Karczma była miejscem nie tylko jedzenia i picia, ale także załatwiano w niej wszystkie najważniejsze sprawy i interesy. Dogadywano się kto, kiedy i z kim będzie pomagał w danej pracy, kto komu i na ile pożyczy dane maszyny, które w góralskich domach były rzadkością. Lata świetności Zawojanki to lata 60., równie kolorowe tutaj, jak w innych częściach Polski. Jadło się tutaj, piło, odbywały się wieczorem dancingi, na które przychodziła nie tylko miejscowa ludność, ale także młodzież z innych pobliskich miejscowości. Z Białki, z Makowa Podhalańskiego, z Suchej Beskidzkiej, ze Stryszawy, ale także z tych dalszych, z Tarnawy, z Mucharza, z Wadowic, z Kalwarii Zebrzydowskiej. Można więc powiedzieć, że znowu karczma była tym miejscem styku kultur, wymiany myśli, doświadczeń, wymiany pieśni i tańców. Na dancingach i weselach grali tutaj miejscowi grajkowie, którzy w lot łapali nowe nuty. Dla nich była to szansa na dobry zarobek, dzięki czemu nie musieli opuszczać rodzinnych stron. Dancingi miały niepowtarzalną atmosferę. Liczyła się dobra muzyka i właśnie atmosfera. Dym papierosowy, pięknie wystrojone dziewczyny, panowie wygięci jak młode koguty, prosząc damy do tańca. Niejedna przyjaźń i niejedna miłość była tutaj przyklepana wspólnym tańcem i kieliszkiem wyśmienitego trunku. Stadion sportowy w samym centrum wsi dzisiaj przyciąga masę sportowców. Odbywają się tutaj też mecze charytatywne przy różnych okazjach, ale mało kto pamięta dawną historię tego miejsca. Pod naszymi stopami dawniej znajdowały się mielerze do wypalania węgla drzewnego z bukowego drewna z babiogórskich lasów. Jeszcze najstarsi ludzie bardzo często właśnie na ten plac mówią węglisko, co przypomina tą dawną historię. Dawna Zawoja zdecydowanie była miejscem wielokulturowym. Czy dzisiaj już wszystko w niej zostało odkryte? Myślę, że nie. Przyjeżdżają tutaj ciągle letnicy, turyści, którym czegoś w życiu zbrakło. Szukają tutaj spokoju, ciszy, wytchnienia, odpoczynku na łonie natury. Przyjeżdżają tutaj także różnego rodzaju artyści, którzy w babiogórskiej przyrodzie i tutejszej kulturze znajdują inspirację do swoich działań i pokazują nasze dziedzictwo kulturowe w nowoczesnym wydaniu.